Cześć. Pali! Dobry, cześć i czołem, słuchajcie, na śmietniku się wziąłem. Nie, słuchajcie, jadę po drodze, byłem w sklepie po tabletki. O, skuterkiem. No i mówię, zajrzę sobie, co tutaj piszczy w trawie. Kiedyś tutaj znalazłem, pamiętacie? Jakieś piękną porcelanę. I tu już widzę jakiś dzbanuszek. Bez żadnej sygnaturki, czyli nic. Tutaj widzę, co widzę. A, widziałem. Była piękna bombka. I ją po prostu stłukłem. No trudno. Także lipa. Od czasu do czasu takie wiecie. Takie rzeczy. O, pajacyk. Pajacyka sobie wezmę. To jest taki, co się ten rusza. <laughs> Przyda się jako ozdoba. No. A tak, poza tym nie ma nic, co by mogło nas uszczęśliwić. Jako... A, w palce mi weszło. Dobra, nie szukam więcej. No dobra, do następnego. Słuchajcie, kochani, no jestem w dziupli. Przyjechałem tam, widzieliście, buszowałem troszkę, próbowałem buszować w tym, no, na hasioczku, znaczy na śmietniku, tak? <laughs> No, jestem w dziupli, słuchajcie, już zrobiłem, nagrywam telefonem, dlatego że lepiej widać. Patrzyłem w ten zbiornik i słuchajcie, no już teraz go założyłem z powrotem. Zbiornik, zaraz, tutaj momencik. Zbiornik jest, zobaczcie, wolny od rdzy, w ogóle nie ma rdzy, nie wiem, czy to widać. O, także go tylko wypłukałem, wiecie co? I sprawa załatwiona. Także luks, nie ma to tamto. Tu jeszcze dokręcę tylko, bo sobie, no, a tu. Dobrze, za chwileczkę sobie to skończę. Co teraz? Widzicie, tutaj są podłączone przewody. Chciałem sprawdzić, czy działa instalacja, no bo wiadomo, nie? I teraz tak, poczekajcie, żebym się nie pogubił. Tutaj odkręciłem wam specjalnie, żebyście zobaczyli, więc zakręcimy. I komisyjnie sami sprawdzimy. Jeszcze tego nie sprawdzałem, nie podłączałem, tylko przygotowałem do podłączenia, wiecie? Odkręciłem, bo aha, zanim to zrobię, spójrzcie, bo wyciągnąłem ten Akumulator, ale akumulator, o widzicie, no na pewno widać tam w środku się bulgocze, prawie nie ma elektrolitu. No na pewno tam nie ma nawet sensu go chyba reanimować. Chociaż ja wiem, ludzie tam mają jakieś sposoby, zalewają i dostaje tam akumulator jakiegoś strzała i... No ale jeśli on 15 <laughs> lat ma, to ja nie wiem. No nie wygląda, żeby jakieś tam płytki były pokrzywione, nic. Można by było spróbować, no czemu nie, no najwyżej, nie? No, na prostowniku sprawdzimy. No na prostowniku to wiecie, nawet tam rozrusznik nie ruszy, bo to wiadomo jest prąd do ładowania, a nie do tego. Żebym miał takiego, wiecie, tego boosterka takiego. Czekajcie. Się boję, żeby nie było jakiegoś zwarcia, coś. O, dobra. Tutaj mamy włączone 12, dobrze. No jest podłączony, dobra. Nic się tu nie wydarzyło. Idziemy zobaczyć, czy coś się dzieje, nie? Bo instalacja jest ważna. Czekajcie. Jest! Kontrolki się zapaliły, a światło? Światło postojowe. A jak to są światła inne? No to ja się na tym nie znam, kurka wodna. A, tu są długie, krótkie, długie. Nie, to są normalne chyba. No nie wiem, w każdym razie jest. Czekajcie, kierunkowskazy. Kontrolka się, ale tak szybko jakoś mrugają. Może dlatego, że za mało prądu, nie? Z tyłu też jest. No, na pewno, że mało prądu jest. O, widzicie, z tyłu też jest światło. A czekajcie, sprawdzę jeszcze, czy stop jest. W którym to stop by musiał? Czekajcie, tak by musiał, nie? Spójrzmy. O, widzicie? Zapala się stop. Drugi kierunkowskaz. Ta sama sytuacja. Bardzo szybko mruga. Bardzo szybko mruga. A z tej strony stop. Zaraz zobaczymy w nożnym. Zaraz sprawdzimy. Jest też. Zobaczcie. Wszystko się fajnie zapala. No czyli instalacja. No rozrusznikiem nie będę ruszał, bo pewno niepotrzebnie bym to robił. Czekajcie. Nie. A, moment, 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 bo teraz kierunkowskazy. Okej. No mogę to szarpnąć. O. Widzicie? Za mały prąd jest. Tutaj już przekaźnik warczy. Dobra, no ale coś tam się dzieje. No, to mamy to. Dokręcę ten zbiornik i biorę się, wiecie za co?
Za spuszczanie oleju. Będę spuszczał olej i będę próbował coś kombinować tutaj. Aha, gaźnik. Gaźnik. Wykręciłem ten gaźnik. Wszystko jest w porządku z gaźnikiem. Wygląda na bardzo czysty. Ja wiem, że zaraz powiecie, że to jest tylko na wygląd, to nieważne. Ale wiecie co, spróbuję. Spróbuję go odpalić. Tylko olej zmienię, nic więcej. Tam Miłosz mi doradzał, żeby to wszystko ładnie... No ja wiecie co, rzeczywiście, no musiałbym tutaj troszeczkę wiedzy zaczerpnąć, ale zrobię po swojemu, no co mi zależy tam, nie? Mam nadzieję, że nie popsuję tego. No kurczę, jestem tak zadowolony, bo mówię wam szczerze, no jest świetna, jest świetna. Nawet przyszedł mi ten szef, on się interesuje starymi motocyklami, ma sporo tych motocykli, jeszcze je odrestaurowuje, później je sprzedaje. Mówi, że świetna maszyna, no to ja już mnie pocieszył. No dobra, skręcę, zaraz się do was odezwę. Słuchajcie, no już teraz kamerą. Odnośnie linki od sprzęgła. Wiecie, tutaj doradził mi jeden z widzów, właśnie Miłosz, że nie ma sensu jej rozruszać, bo i tak z czasem mówi, może pęknąć i tak dalej. Także po prostu zamówiłem następną, nową linkę i sprawa załatwiona. Czyli mamy tak, gaźniki tylko powierzchownie sprawdziłem co i jak. Zajrzałem tam do filtra. Filtr jest nowy założony, to jest dziwne. I teraz jeszcze chcę świece powyciągać. Sprawdzę świece, jak wyglądają. Tu wszystko wygląda, nawet mi ten szef tutaj, Werner, przyszedł, mówił, że no wygląda bardzo zadbany, że nie ma nigdzie śladu oleju, że nic nie kapie, nic nie rzuca. Naprawdę mnie podniósł mnie na duchu. Tutaj, wiecie co, tutaj o, taki jest nalot jakby, to też muszę wszystko szczyścić, bo tylko taki nalot się zrobił. Mam specjalną rzecz taką, żeby nie porysować tego niby tam niklu, czy jak, nie wiem, czy to jest zrobione takie czarne. Tu, wiecie co, kochani, podglądam właśnie, bo nigdzie nie ma, wiecie co, polskiego, jakichś polskich, o Japończykach jest bardzo mało jakichś.
Sieht zumindest jetzt so aus, als wäre das hier mit Reinigen erledigt, ohne neue Teile zu brauchen. Aber das wird man natürlich dann erst hinterher sehen.
Patrzyłem na ten, wiecie, na ten gaźnik, no. Ja też tutaj, ja tylko wyciągnąłem to i przy mojej są też te membrany, nie były takie wilgotne jak to, ale mięciutkie, nie były uszkodzone, nie?
Auch ganz gut aus.
Także ja tylko to zrobiłem. No on tutaj tłumaczy, że raczej powinno się, raczej, nie mówi, że na pewno 100%, bo ludzie różnie robią, mówi nie fachowcy, no i się nic nie dzieje, ale powinien być wyczyszczony gaźnik ultradźwiękami. No. I to jest takie przygotowanie, wiecie co, zobaczcie tutaj sobie. No. Też tylko, że mi wyskoczyła, o jest ta sprężynka. Te sprężynki są wszystkie w porządku i te membrany tak samo wszystko wyglądało. Także jest wszystko tak samo jak i u mnie. O, spójrzcie na tę miękkość tej membranki, nie? O. Także ona jest super. U mnie jest podobnie.
Auch gut.
Także sobie na razie zostawię. No ja po prostu troszeczkę będę ryzykował, nie? Jak to się mówi, pójdę na skróty, nie? A z drugiej strony już nie mogłem dojść, no bo wiadomo, nie wyciągałem gaźnika. No. Także wiecie. No pójdę na skróty, zobaczę, czy będę żałował, czy nie. W każdym razie już skręciłem. Te dekielki poprzykręcałem tak jak należy. No i co? No i to. Instalacja jest sprawdzona. I wiecie co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Tutaj troszeczkę was wprowadziłem w błąd, bo to jest nie 88 rok, tylko 87. 87 rocznik to jest, ja pomyliłem. Nie wiem dlaczego pomyliłem, ale... Aha, bo 88 może miałem tamtą. I tak wiecie, jest tych różnych dat w głowie, to człowiek nie może. Tu mam umowę. Ciekawe, czy wpisali tyle, ile dałem, zaraz zobaczymy. No macie tutaj, żebyście nie mówili, że 300 euro. Widzicie? To jest cena, jaką dałem za ten motocykl.
Die kleben jetzt so fest,
No tutaj jeszcze dokładnie, no to takie dokumenty potrzebne do rejestracji. No właściwie umowa nie jest potrzebna. Jak się ma duży brief, to jest niepotrzebna. Dobra, to mamy to.
Die setzen das jetzt da drauf.
Także moja kochana niuniulka, mam nadzieję, że...
Grad rum, das ist jetzt mal so etwa
I aha, jeszcze patrzyłem wszędzie, popuściłem śruby niektóre, tak jak mi doradzaliście, ale to tego, to tylko niektóre.
Nachteil weit abziehen und nicht unnötig Arbeit hinterher die Dichtfläche.
Nie wiem, one nie trzymały się jakoś tak, kurde, zaporowo, jak to wam powiem, nie? No, także szwagrze. Czekam teraz na linkę od sprzęgła, przełożę ją całą, nie będę kombinował, bo faktycznie z tym to może być problem.
Reingeht.
No i tutaj jeszcze patrzyłem, bo jak przykręcałem tą owiewkę, mówię, czegoś mi tak tutaj brakuje, a zapomniałem, że one jeszcze mają owiewkę tutaj, wiecie, pod spodem, ale ja tej owiewki tutaj ktoś zdjął i chyba miał rację, ja też jej nie założę.
Von da aus
Lepsze chłodzenie może będzie, czy co, nie wiem, ale mi się podoba bardziej bez tej owiewki na dole.
gehen, weil die
Tylko teraz powiedzcie mi, co to jest? Co to jest za czujnik? To jest czujnik oleju czy coś? No i gdzie ten kabel powinien iść? No jest tylko wsówka, nie?
einer hier zart mit dem Durchschlag.
Nie mam pojęcia, będę musiał patrzeć jeszcze w internet.
Braucht man aber nicht allzu viel,
Bardzo mało, bardzo mało jest powiedziane o japońskich motocyklach w internecie polskim.
vorgehen, die kann man
Bardzo mało, bardzo mało. Szkoda, bo to są naprawdę fajne maszyny i są takie, że oddają,
Wenn das passiert, aber ist nicht ganz ohne. Armaturen in der Art Tophelm machen, ihr findet tophelm.de.
dużo radości dają po prostu z jazdy. Uwierzcie mi, bo jeździłem. Patrzeć takie,
So,
no, wszystko mam, on tu tłumaczy, jakie bolce.
die Schwimmanalventile, Also die Sitze,
Na co zwrócić uwagę, jak wybić te...
die können manchmal auch sehr fest sitzen.
Aha.
In diesem Fall geht's aber, glaube ich, weil sie wackeln schon relativ schön rum.
Tu ładnie wszystko tłumaczy, nie?
Der O-Ring hält ja auch praktisch nur drin, deswegen werden ja von oben mit der kleinen, mit dem Bügel und der Schraube gehalten. Fakt ist nur, wenn ihr die rausholen wollt und nehmt eine Zange, dann fasst ihr sie zart außen an und dreht und zieht.
Aha, aha, to czyli tam jest jakiś o-ring i wystarczy tylko...
Wenn sich der O-Ring stark gesetzt hat, dann sind die eh praktisch nur noch, dass die lose drin sitzen.
A zobaczcie, to są te siteczka w środku, nie?
Dann kann auch schon mal der Sprit außen dran vorbeilaufen, am Schwimmernadelventil sitzt. Und selbst wenn die Nadel schließt, können die Vergaser überlaufen, weil der Sprit halt außen vorbeiläuft. Ne?
No, to też wszystko może...
Sind die aber eingegammelt, wenn die Dinger jahrelang in der Ecke standen und ihr habt ein Modell, wo es vielleicht nicht mehr so ohne weiteres lieferbar ist,
On tłumaczył, że to wszystko może być pozasychane, może być po, wiecie, no różne rzeczy mogą się stać, nie?
dann packt die nicht mit der Zange an und drückt ein bisschen, weil das hat man schnell verformt.
Tak jak Miłosz zresztą mi zwraca uwagę, że trzeba, nie? Że trzeba by było po prostu to zrobić. No a ja ryzykuję, no zobaczymy, no najwyżej.
Ne? Wenn jetzt Neuteile reinkommen, spielt es keine Rolle.
No te uszczelki, komplet uszczelek patrzyłem, nie ma problemu też, jakby coś było nie tak, no to co, no to rozbiorę i dam do fachowca, nie?
Aber habt ihr irgendeinen älteren Bock, wo es vielleicht, also noch viel älter meine ich jetzt als sowas hier, wo es vielleicht Teile nicht mehr unbedingt gibt, dann ist es ratsam, das ein bisschen zart zu machen, gegebenenfalls auch nach dem Ultraschall, weil wenn das alles hier 70 Grad heiß war und ihr nehmt das aus dem Bad, dann könnt ihr selbst die festgegammelsten Dinger gewöhnlich easy rausziehen.
Tylko że to kosztuje. No i dlatego chcę spróbować sam, jak wiecie, na ryzyko, nie? A jeśli coś będzie nie tak, to zabiorę do Polski, nie?
Ne?
No.
Ja, so viel dazu.
I to każdą jedną, wszystko trzeba powyciągać, nie? I on tutaj tłumaczy, że to nie jest zbyt skomplikowany gaźnik, tylko zapamiętać ustawienia sobie, jeśli sami robimy.
Also praktisch nur ganz, ganz zart. Wie gesagt, hier ist es wahrscheinlich so, weil die fallen raus, rein, wie auch immer man das sehen will.
No.
Da ist sicherlich schon Sprit außen dran vorbeigelaufen. Er schrieb ja auch, dass auf ein, zwei Pötten Sprit rauslief. <clears throat> Und das wird es schon gewesen sein, weil die Schwimmernadelventile selber, die sehen nicht aus, als ob die Fehlfunktion hätten haben können, weil der Zustand einfach Taco ist. Da ist sicherlich außen der Sprit an den Nadelventilsitzen, an den platten O-Ringen sozusagen vorbeigelaufen.
No dobra, już wam głowy nie zawracam. Słuchajcie, no taki króciutki filmik, no dzisiejszy. <laughs> Chyba że jeszcze wstąpię do Simsalabim, ale to i tak będzie film osobny z takich rzeczy, wiecie, poszukiwawczych, nie?
Der Gesamtzustand ist relativ taco, auch hier die Düsen, da ist nichts angegammelt oder angefressen.
Także subik, lubik, Ameryka, kto obejrzał, to niech klika.
Hauptdüsen, kleine Scheibe, dann kommt noch die Nadeldüse.
Z całym serduszkiem z wami, jak zawsze. Trzymajcie się, sekcja komentarzy jest wasza.
Da unten sitzt die Leerlaufdüse drin.
Doradzajcie, co jeszcze byście przy tej maszynie zrobili.
Mischluftdüsen, Leerlauf und Teillastsystem.
Na pewno będą opony do wymiany, gdybym chciał ją zarejestrować. Bo są bardzo dobre opony, ale niestety stare, nie?
Da auch nochmal gucken, weil wenn Vergaser manchmal übergelaufen sind, das kann durchaus manchmal hier oben Sprit stehen und wenn die dann jahrelang stehen, dann verklebt der auch unter Umständen die Mischluftdüse.
Czy podobała mi się cena? I czy jeszcze więcej motocykli kupić? <laughs> Ja nie żartuję w tej chwili.
Ne? Auch das ist ein Punkt, wo man bei jeder Vergaserreinigung achten muss, dass die sauber sind.
No, oczywiście nie mam pieniążków na ten moment, nie? Ale wyszukuję właśnie takich niedrogich i parę maszyn chciałbym mieć.
Manchmal kann man Düsen oder auch Kanäle in Vergasern ein bisschen schwer nachverfolgen, also rein optisch, dass man nicht unbedingt sehen kann, ob die frei sind.
Sprawnych oczywiście. A jedną tą Hondę to będę chciał się bawić z nią. No dobra, to trzymajcie się, na razie.
Dann kann man aber immerhin hier zum Beispiel
Tutaj kurczę od tej owiewki przykręcałem ją. Wiecie, te śrubki zostawiam wszystkie stare. I tam myślałem, już zepsułem tą wtyczkę od kierunkowskazu. Ale nie, jest wszystko w porządku. Tamtą też mi się udało wsunąć.
No dobrze, to by było tyle. Teraz biorę się za zbiornik i zobaczymy, co z tym zbiornikiem, jak to wygląda. No, także widzicie, powolutku, powolutku sobie grzebię. Jest to... No bo kto by nie był, nie? Słuchajcie, no w Polsce, no jakie realia? Dlaczego akurat japońskie motocykle? Raz, że na rynku tutaj niemieckim motocykli japońskich jest bardzo dużo, przeróżnych, masa. Są i lepsze, i gorsze. Najlepsze, najbardziej w cenie jakie są, to są właśnie ten Honda Boldor, no to jest ten K7, nie K7, KS750, CB, przepraszam, CB750. Taka, wiecie, ma wydechy, ma z dwóch stron, ale podwójne, czyli takie cztery. Piękna maszyna tak samo, to są drogie, to są, wiecie, tak ktoś mówi, że Honda Goldwing jest droga, wcale według tych innych wcale nie jest droga. To jest taka przystępna cena, można kupić za jakieś 3000 euro, to kupicie naprawdę dobrą Hondę Goldwing. No, a te takie rzadsze i naprawdę takie klasyczne te motocykle japońskie to są cholernie drogie. One niektóre się zbliżają ceną nawet do Harley'a. Także wiecie, no. <laughs> A ja lubię Japońca, bo ja od młodych lat, wiecie co? Kiedyś z Waldkiem, z moim kolegą Bubą, pozdrawiam cię, Buba, jak oglądasz. On miał MZ-kę, ja miałem CZ-kę. Na początku mieliśmy WS-ki, on miał czwórkę po tacie, a mi tata kupił trójkę. Jeździliśmy, ale zawsze marzyliśmy o czym? O Junaku. O Junaku żeśmy marzyli. I marzyliśmy również to był chyba Iż, tak, Iż. Nasz kolega miał Iża i tak polubiliśmy te motocykle. Ale zawsze z westchnieniem patrzyliśmy na prospekty tych japońskich maszyn, tych Kawasaki, Yamahy. Kiedyś nawet na Piecki pojechaliśmy, pamiętam. Chyba też Waldek wtedy był ze mną. Na Piecki pojechaliśmy i przyjechali, to były lata 80., wczesne 80. I przyjechali Niemcy właśnie na Yamahach, na Hondach. 1100 pamiętam miała jedna Honda pojemności. Ja do dzisiaj, no pamiętam, jak wyglądały te zbiorniki. Ja dopiero po latach wiedziałem, jak się nazywa dokładnie ten motocykl, nie? No, także widzicie, i można wyhaczyć. Co do ceny, słuchajcie, no nie będę was zwodził. Powiedziałem wam, ile mniej więcej takie chodzą, ile kosztują. Wiecie, na chodzie naprawdę z Stephen ze wszystkim, może nie jest aż taki stan jak tu, bo są gorsze troszkę, ale są jeżdżące i są aktualne, mają badania. No kosztują od 900 do 1600 euro. Tak się przedstawiają takie wynalazki. No mi się udało naprawdę. Poczekajcie, ja chwilę przerwę i zaraz się włączę, bo jest muzyka. No dobrze, dalszy ciąg. Nie będę was obijał bawełnę, bo to przecież doskonale, że ja lubię dobrze kupować.
Szukam jakiejś okazji. Za tą Yamaszkę dałem 300 euro. 300 euro od takiej kobitki, naprawdę. <laughs> Babcia Niemka płakała, jak sprzedawała. Został jej po mężu, stał 15 lat w garażu. Ona o niej zapomniała, a teraz tam nie wiem, czy ktoś się wprowadza, jej syn, czy coś, potrzebuje miejsca. Wystawili. Byłem jako trzeci. Trzeci, który pytałem, bo widziałem, bo zawsze tutaj na tych portalach, wiecie, widać, kto ile wejrzeń ma, nie? No i napisałem i jeszcze, wiecie co, się zdziwiłem, bo napisałem, proszę pana, jestem chętny kupić, ale wyjeżdżam do Polski, czy mogę wpłacić zaliczkę, a przy odbiorze resztę. I ten pan się, proszę was, zgodził i mało tego, jeszcze mi pan, czyli syn tej kobietki, nie? Tego mi przysłał dokumenty, znaczy dokumenty, umowę, wszystko na e-maila. Naprawdę, że no tak w porządku, że się w głowie nie mieści. Także widzicie, mam 200 zł, piękny sprzęt. Kupiłem ją jeszcze taniej niż poprzednią. A ta poprzednia nie była w takim stanie, naprawdę, ta jest w lepszym stanie. Tamta też była oryginalny lakier, wszystko, ale tu, zobaczcie, tutaj właśnie mi też Werner mówił, tu nigdzie śruby nie były ruszane. Tu nic nie było odkręcane, wszystko jest oryginał. Gaźnik był ściągany, bo ja patrzyłem już tam, widziałem, że był ściągany. Bo wiecie, jak śruby się odkręca, to są takie, jest taki ten. A tu wszystko naprawdę, no naprawdę wygląda to nieźle. Ja jeszcze sprawdzę, bo może tu są numery, nie? Bo może silnik był zmieniany cały albo coś, no bo kurczę, 80 tysięcy i nie zaglądane nic, no ale one są twarde te silniki. Z tego co wiem, to są naprawdę bardzo dobre silniki i one są mało awaryjne, nie? Także naprawdę, słuchajcie, no udało mi się. Tak mam nadzieję, że mi się udało. Nie będę wiele przy niej robił, tylko ją uruchomię i zobaczymy. Zobaczymy, co będzie dalej. Powiedzcie mi, czy kupić za takie pieniążki. No fajna maszyna, ciężka jest, fajna maszyna. Możliwości tej maszyny wiem, znam, bo miałem poprzednio. Przepięknie się tym jeździ, naprawdę. Na wysokich obrotach jak się przyłoży, to mówię wam szczerze, że aż mój syn to klepał mnie po plecach, powiedział, że ojciec, nigdy w życiu sobie na motocykl nie wsiądę. Tak się bał. No ale bał się, wiadomo, pasażer zawsze się boi, nie? Jest inaczej. No wam wiem, znam ten motor, jak chodzi, jakie ma przyspieszenie. No naprawdę. I można sobie jeszcze tutaj śmiało kufry założyć i naprawdę można śmiało tym motocyklem podróżować, dlatego że pozycja jest taka bardziej wyprostowana, wiecie? Nie jest jakaś taka, nawet półleżąca nie jest, nie? No, także, że super, nie? Naprawdę polecam wam, bo W Niemczech, jakbyście chcieli sobie kupić taki motocykl tani i w miarę jeszcze do jeżdżenia, no oczywiście trzeba zrobić coś, bo Niemcy się zawsze pozbywają tak samo aut. Nie wierzcie w jakieś tam okazje z Niemiec, bo nie ma okazji. To jest głupota, to ludzie nie rozumieją tego. A później się i tak nie przyznają, ile włożyli w ten samochód, a dobrze kupili w Niemczech, nie? Taki, żeby porobić troszeczkę przy nim, to uwierzcie mi, że tak 600 euro, 500-600 euro to możecie kupić naprawdę fajny motocykl. No to co to jest 500 euro? No co to jest te 500 euro? To jest no 2000, tak? No 2000 zł. No kupcie za 2000 zł w Polsce jakiś taki motocykl, kurczę, naprawdę, żeby można było nim pośmigać. No może są, może się mylę, może nie wiem, nie znam rynku, ale no możecie mi w komentarzach powiedzieć, czy tak jest, czy nie. No bo ja patrzyłem na tych targach, jak były te z lat 80. Hondy czy Yamahy, to były drogie, bo były po 8 tysięcy, po 7 tysięcy. Mówię, Jezu kochany, przecież to jest zaporowa cena, wam powiem szczerze. Jeszcze pogrzebię sobie, założę to siedzenie z powrotem. Na dzisiaj to już tyle sobie tutaj pogrzebię, nie będę grzebał więcej, jutro przyjadę. Akumulator oczywiście już zamówiłem też. Będzie nowy, musi być nowy, bo to tam wiadomo. Pobawić się można, próbować go jakoś tam reanimować. Zobaczcie, jaką fajną dostałem, oryginalna oczywiście, indywidualna, ale oryginalna. <laughs> Tablica rejestracyjna od Marka z Poznania. A od swojego kolegi zobaczcie, jaką tablicę dostałem. O, taką strzałkę, stara, to nie jest podróba żadna, tylko to jest oryginalna, gdzieś wisiała, z blachy, tak wytłoczona, fajna. Surf This Way, nie wiem co znaczy dokładnie, ale świetna jest, no, to takie mam podarunki. No do diety jest konkretna. Marek mówi, no to ci będzie pasować na pewno. <laughs> No, także widzicie. Zobaczcie, teraz, aha, wyciągnąłem te <laughs> piłkarzyki, rozeschły się aż, widzicie, w środku. Fajne piłkarzyki to były dla Grzegorza od tego. O, Neumayer, tego, jak się mówi, od Easy Ridera Grzegorz, nie miał wziąć, dla niego to wziąłem raczej, no widzicie. No i także szwagrze, słuchajcie, tutaj jest jeszcze taki numer. O, tam może zauważycie, bo sobie grzebie. O, to jest, włożyłem tutaj właśnie klucz. No nie mogę odkręcić tego i tam kluczem muszę dojść chyba nasadowym jakimś. Tam może z góry zobaczycie, to trzeba, o, z dołu, przepraszam. Trzeba to odkręcić. No, to tyle, bo chcę ten błotnik już tutaj, tu odkręciłem wszystko, bo on się, wiecie, cofnął, tutaj się zgiął. I żeby teraz go odciągnąć, to muszę tam właśnie poodkręcać i tą blachę naciągnąć do przodu. No, także szwagrze, nie? Tu muszę ją naciągnąć do przodu.
Bo jest zgięta i wtedy zderzak odejdzie i będzie można swobodnie drzwi zamykać, nie? Teraz tutaj spójrzcie, ta sama sytuacja. No. I teraz tutaj jak będę naciągał, to muszę, zobaczymy jak to wyjdzie, bo muszę naciągnąć w tą stronę, tak? Będę próbował, ale on musi iść też troszeczkę w prawo, bo on jest tak jakby cała ta buda jakby była skrzywiona w lewo, nie? To tak tylko wygląda, bo blachy są, widzę, całe, to chodzi o ten front najbardziej. Teraz tak, tu wyjąłem już ten, wszystkie fotele. Tu jest bardzo dużo miejsca, nie? Tu są powyjmowane, na razie nic z nim nie będę kombinował tu w środku. Jedynie wyłożę może jakąś, ale po co wykładać? No, że może równo było. Jakąś wykładzinę rzucę czy coś, zobaczymy. I już tu będą układane rzeczy, które będą jechały na łebę. I po przyjeździe z Polski. Najpierw pojadę do Polski, a później wszystko wrzucam tutaj już na łebę. Żeby było to już przygotowane. Oczywiście do sprzedaży, nie? No to takie buty. Mój niuniuś kochany. Muszę podkręcać te pasy, bo przecież nie są potrzebne, ale tak, odkręcę. No i co z tego, że odkręcę? Bym musiał je tutaj, nie wiem. A tego to jeszcze pół biedy. A zobaczymy. Czy odkręcę, czy nie odkręcę, zastanowię się. Nad tym się jeszcze zastanowię. Patrzę, bo kiedyś tu zgubiłem od pewnego... O, tu nie mogę tej drzwi tak od końca otworzyć. A, tu wszędzie pusto. O, tu też pusto. Tutaj pety jakieś. No, dobra. A tutaj? Tu może być. O, widzicie, tu jest książka. A tej książki szukałem. No dobra. To już się znalazło. No, to już się znalazło, dobrze, elegancko. Okej, no to pasuje. No co, dzisiaj to już chyba wszystko będzie, bo zaraz przyjedzie po nie żona. Znalazła gdzieś tam jakieś coś tam do przewiezienia i muszę jej pomóc. Znowu. <laughs> Także wiecie, no. Tak to jest. A tutaj proszę. Muszę to z tym coś porobić, posprawdzać. Zaraz wezmę troszeczkę tutaj, ogarnę tym kosiarką. To muszę przykryć czymś na razie, żeby nie zmokło. No i tyle, no. No tyle na dzisiaj. Co tam więcej już nie będę robił. Przy motocyklu też już więcej nic nie będę robił. No dopóki linka mi nie przyjdzie. No jeszcze muszę kupić paliwo i zalać świeżym paliwem.